Cześć widzowie. Dokonujemy próbnego uruchomienia właśnie naprawionej, uruchomionej na nowo kosy urządzenia multi. Tak jak widzieliście po wykonanych czynnościach, jeśli chodzi o ustawienie gaźnika w tym momencie, gaźnik jest nadal na blokadach, blokady zostały nieusunięte. Gaźnik jest mniej więcej ustawiony po środku tych blokad. Dokładnie od wykręconych wkrętów L i H na maksa jest cofnięte mniej więcej po pół obrotu. Obroty biegu jałowego zostały nieruszone. Są to mniej więcej ustawienia fabryczne, tak jak ona była ustawiona. Zostały tylko wykonane mniej więcej czynności serwisowe, które widzieliście w poprzednim odcinku i na który Was serdecznie zapraszam. Cold start, -2. Maszyna zimna. Jeszcze raz. Tak oto pracuje to urządzenie. To jest charakterystyczna praca silnika 4-MIX. <clears throat> Osiąga on swoją moc przy obrotach, jakich nie pamiętam, ale jest ogranicznik elektroniczny obrotów na 10 200, więc ten silnik raczej charakteryzuje się niższymi obrotami niż silnik zwykły dwusuwowy czy silnik 2-mix. Obroty biegu jałowego powinny być ustawione na 2800 obrotów. Też tak ustawiłem, oscylują między 2800 a 3000 obrotów. Pójdziemy teraz dokonać jakiejś próby w terenie, jak to chodzi, jak to pracuje. Już uruchomiłem, zobaczmy, jak ona odpala. Po mojej naprawie. Próbuję tak tylko, tylko. Zobaczcie, na dwa palce, tak? Biorę sobie tego takiego. Jeszcze raz. Pięknie. Idziemy zobaczyć, co to potrafi. Pamiętajcie, że to jest tylko 1,3 konia mechanicznego. I test, który będzie przeprowadzony, jest na łańcuchu, który jest naostrzony, lecz jest ustawiony na delikatną wydajność. Ze względu na to, że taki łańcuch i takie cięcie przy drzewkach owocowych, jabłoniach, śliwach powinno być delikatne, nie powinno być szarpnięć i wiadomo, że mamy takie cięcie na wysięgniku, więc duże obciążenia u góry nam nie są potrzebne. Cięcie ma trwać dłużej, lecz ma być bardzo kontrolowane. Więc nie będzie maksymalnej wydajności cięcia, tylko po prostu cięcie i 1,3 konia w akcji.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Hej! Kosę odpala moja mama.
Słaba stara emerytka.